Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą świadomie spełnić każde swoje marzenie, którzy wiedzą, że ten świat wygląda inaczej niż nam się wydaje, że tak naprawdę mamy w sobie ogromną moc i możemy zrobić po prostu wszystko to, na co mamy ochotę. Natomiast my nie wiemy jeszcze, jak to zrobić, tak? Dopiero uczymy się tego, próbujemy odnaleźć odpowiedź na bardzo wiele pytań. I ja staram się Wam tutaj pomóc w tym, aby otworzyć te oczy i zobaczyć, na czym polega ten świat i co oni tak naprawdę z nami robią i co tak naprawdę dzieje się na tym świecie i udowodnić Wam to, bo to jest mój cel, żeby Wam udowodnić, że tak naprawdę wszystko zależy tylko od nas samych i że tak naprawdę no, możemy zmienić ten świat, ale w inny sposób niż do tej pory myśleliśmy, że możemy go zmienić. Dołożyłam afirmację, to jest po prostu szok. Przepraszam dziewczyny, że trwało to tak długo. To jest dosyć długi proces i zbierałam się do tego dosyć długo. I wyobraźcie sobie, że już od jakiegoś czasu próbowałam to dołączyć jakieś kilka dni. Natomiast cały czas coś było nie tak. No i dwa dni temu mieliśmy tutaj w Melbourne trzęsienie ziemi i powiem Wam, że <laughs> to było jedno z lepszych doświadczeń w moim życiu. I ja nie wiem, co tam media pokazują, prawdopodobnie jakieś tragedie, nikomu się nic nie stało, wszystko super. Energia teraz tutaj wygląda zupełnie inaczej. Taki wstrząs, bo, ta, bo to trzęsienie ziemi wcale nie było takie małe. Rzeczywiście znowu tak zatrzymał to wszystko, co działo się do tej pory i jeszcze bardziej ci Australijczycy są tak ze sobą, jeszcze bardziej trzymają się razem i wszyscy do siebie dzwonimy, wszyscy się o siebie martwią i tak dalej. No powiem Wam, że niesamowite przeżycie, niesamowite. I takim spostrzeżeniem właśnie po tym, po tej sytuacji moim jest to, że naprawdę nie ma na co czekać, że tak naprawdę ta siła istnieje, to jest coś niesamowitego i my jesteśmy częścią tej siły i wykorzystujmy ją, naprawdę, manifestujmy wszystko to, co przyjdzie nam do głowy. To jest naprawdę niesamowite, to istnieje, to jest, tylko po prostu musimy bardziej się na tym skupić i zacząć na maksa przyciągać to, na co mamy ochotę. Witam nowych subskrybentów, dziękuję Wam bardzo za y, wsparcie. Jest tutaj Was niesamowicie dużo. Ja za każdym razem, kiedy zerkam sobie tam na telefon, widzę Was totalnie jakoś y, więcej. Także dziękuję, cieszę się, że ten mój YouTube gdzieś sobie tam płynie. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Y, no i co? Zaczynamy.
Ok, dzisiejszy temat to, czy my na pewno możemy spełnić każde swoje marzenie i jak do tego podejść. Zacznijmy od tego, że my bardzo często zastanawiamy się nad tym, jak poczuć te nasze marzenia, skoro ich jeszcze nie mamy. I to jest właśnie ten największy nasz problem, że dlaczego musimy siebie oszukiwać, skoro widzimy, że czegoś nie mamy, tak? Lub ktoś od nas wyraźnie odchodzi, ktoś ewidentnie nie chce dać nam tej pracy i ewidentnie nie mamy tych pieniędzy na koncie, aby kupić sobie kolejne mieszkanie, no to w jakim sposób, jak my to mamy poczuć i przyciągać do siebie, aby to właśnie pojawiło się w naszym życiu. No i moim pytaniem jest to, czy to, co widzicie właśnie w swojej własnej rzeczywistości, zawsze było w waszym życiu? Czy te osoby, z którymi już kiedyś byłyście lub byliście, od zawsze gdzieś tam krążyły wokół was? Nie. Wszystko to, co widzimy wokół siebie, było kiedyś pomysłem kogoś innego, tak? Te krzesła, te meble, tak? Te, ten budynek na przykład i tak dalej. Ktoś musiał kiedyś sobie o tym pomyśleć, poczuć to i stworzyć. I tak samo jest ze wszystkim. Zawsze musi się pojawić ten pomysł, musimy go sobie trochę wyobrazić, po czym go poczuć, yy, poczuć, że chcemy spełnić to marzenie i dopiero wtedy to marzenie ma szansę pojawić się w naszej rzeczywistości. Ja napisałam nawet ostatnio taki post, tak, na community u mnie na YouTubie, że, że nie ma czegoś takiego jak szczęście czy przypadek. My wszystko najpierw musimy sobie wyobrazić w jakiś sposób i poczuć, żeby to mogło się spełnić. To, że widzisz akurat to, co widzisz, jest tylko dlatego, że zostało Ci to przedstawione i Ty sobie to wyobraziłeś, ponieważ to zobaczyłeś i poczułeś i, i dlatego tak to wygląda. Tak ludzie tworzą swoją własną rzeczywistość, tak? Dlatego pamiętajcie, że media są takie niebezpieczne. Media kłamią, pamiętajcie. To wszystko, co się dzieje dookoła, jest tylko po to, aby nas zdołować. Oni zawsze wybierają jakiś najmniejszy kawałek jakiegoś dramatu, tak? Żeby, żeby tworzyć tą złą atmosferę, właśnie te, te, te ciężkie klimaty, ponieważ w momencie, kiedy jesteśmy tacy zdołowani, jest tak nam źle i bardzo się wkurzamy, denerwujemy, kłócimy się ze sobą, no to wtedy jesteśmy właśnie tacy potulni, nie mamy nic do gadania, słuchamy się i nie spełniamy w ogóle swoich marzeń. A jak wiadomo, my jesteśmy tutaj po to, żeby odnaleźć siebie. Każdy z nas ma swoją drogę, więc każdy z nas musi spełnić to, co czuje, że chce spełnić, ponieważ to jest jego przeznaczenie. Tak? Jeżeli nie będziesz spełniał swojego przeznaczenia, czy nie będziesz spełniał swoich marzeń, Będziesz nieszczęśliwy. No i tak niestety wiele osób żyje na tym świecie, natomiast już nie my, tak? My już wiemy, że to jest ściema. Czyli reasumując, mamy marzenie, którego nie widzimy w swojej własnej rzeczywistości. Mamy swój pomysł na ten temat, jakby to wyglądało. Chcemy, aby ono pojawiło się w naszej rzeczywistości w taki lub inny sposób. Każdy sobie tam wymyśla, co chce. No i czekamy na jego rezultat. I teraz tak, naszym głównym problemem i jedynym powodem, że tego jeszcze nie ma w naszej rzeczywistości, jest to, że my nie wierzymy w tą wersję, którą mamy w swojej głowie. My wierzymy w zupełnie inne wersje, czyli my w ogóle nie przyjmujemy do siebie, że istnieje prawdopodobieństwo, że ta nasza wersja się spełni. I ja tego nie rozumiem, dlaczego my tak podchodzimy do tego życia. Bo ja nie rozumiem, dlaczego my przyjmujemy, że ta na przykład nasza specyficzna osoba, która powiedzmy jest teraz z kimś tam nawet, że to jest już ostateczna wersja i że to już jest koniec i przepadło. Dlaczego nie przyjmujesz do swojej świadomości faktu, że twoja wersja, którą masz w głowie, jest lepsza, jest bardziej prawdziwa, jest na wyższym poziomie? Dlaczego ty nie przyjmujesz do swojej świadomości opcji, że ty y, absolutnie jesteś lepszą opcją dla tej na przykład osoby? Wszystko naokoło ciebie jest twoim lustrzanym odbiciem i wszystko naokoło będzie ci pokazywało to, co myślisz sam o sobie. Dlatego musisz zrozumieć, że każda sytuacja w naszym życiu i w życiu każdego człowieka ma nieskończoną ilość wersji i ty widzisz tą jedną wersję, ponieważ wierzysz, że ta wersja tego zdarzenia jest prawdziwa. Masz pomysł na inną wersję, natomiast uważasz, że prawdopodobieństwo, aby ta wersja zamieniła tą starą, jest bardzo małe. Dlatego ty tak naprawdę nie wierzysz w siebie i w swoje marzenia. Dlatego te afirmacje, dlatego cały czas mówię, że nieważne, co się dzieje dookoła, że najważniejsze jest to, co ty myślisz o sobie. Bo w momencie, kiedy ty naprawdę zrozumiesz, że jesteś centrum swojego świata i że to ty tutaj rządzisz, i że jesteś najlepszy lub najlepsza, i że nie masz tej konkurencji, tak? I że y, jesteś y, w stanie znaleźć każdą pracę, zasługujesz na szczęście, zasługujesz na miłość, na, y, na to, o czym marzysz. Dopiero wtedy zrozumiesz, że twoja wersja, którą właśnie masz w głowie, jest o wiele lepsza i zaczniesz się na niej skupiać, a ten świat to jest nic innego niż twoje lustro. Dlatego przestań już przeżywać i przejmować się tym, co widzisz naokoło. I tutaj mówię o takich prywatnych naszych małych sprawach, tak?
Ponieważ Ty cały czas to powielasz. Dosłownie każda sytuacja jest Twoją manifestacją. Ostatnio któraś z Was zapytała mnie, co to jest manifestacja, więc tak jeszcze szybko powiem. Manifestacja jest to końcowy efekt, czyli coś, co widzimy już w swojej naszej rzeczywistości, tak? Zawsze pojawia się najpierw myśl, myślimy o tej rzeczy, wyobrażamy sobie tą rzecz lub piszemy na kartce, jeżeli nie potrafimy sobie tego wyobrazić, po czym pojawia nam się to w naszej rzeczywistości i to jest właśnie ta manifestacja. Natomiast yy, to jest dzisiaj ten główny temat, o którym chciałabym porozmawiać. Dlaczego nie bierzemy pod uwagę naszych własnych marzeń? Dlaczego uważamy, że nasze wersje, które mamy właśnie w głowie, nie spełnią się yy, na przykład jutro <laughs> albo za chwilę, tak? Dlaczego cały czas uważamy, że to wszystko jest lepsze od nas? Ale teraz pomyślcie tak logicznie. Czy my nie zmieniliśmy kiedykolwiek zdania na jakikolwiek temat? Czy ten świat już nie pokazał Wam, już, że może się wszystko odwrócić do góry nogami po prostu w jednej minucie? Nie masz planu, nie, nie kombinuj, nie, nie skupiaj się, nie panikuj, nie dramatyzuj, bo tak naprawdę przesadzasz po prostu, tak? Prawda jest taka, że jeżeli chcesz bardzo czegoś i poczujesz to tak naprawdę bardzo mocno i skupisz się na tym i przestaniesz już patrzeć na to wszystko, co dzieje się dookoła, to ten świat nie ma innego wyjścia, jak po prostu odbić ci tym lustrzanym odbiciem właśnie to, co myślisz o sobie. Więc jeżeli ty myślisz, że jesteś najlepsza i to, że on teraz chodzi z jakąś modelką na przykład, która zna cztery języki, to ty po prostu <laughs> mówisz, no i co z tego, tak? I to samo oczywiście tyczy się mężczyzn, tak? I to samo jest z pracą, z tym, kim tak naprawdę chcesz być, gdzie chcesz mieszkać. Ja już Wam tutaj mówiłam, że to, gdzie ja tutaj teraz mieszkam, to w ogóle jakaś była abstrakcja jeszcze jakiś czas temu. I bardzo wiele osób mi mówiło, żebym sobie dała spokój i żebym poszła i robiła dokładnie to, co wszyscy przecież Polacy, tak, na emigracji. Czyli gdzieś tam daleko, czyli... No nie, tak? Po prostu powiedziałam, że nie i na siłę. I łaziłam tutaj i chodziłam tutaj. I y, uczyłam sama siebie, jak to mogłoby wyglądać i w ogóle nie przyjmowałam y, do swojej świadomości, że to życie mogłoby moje wyglądać zupełnie inaczej. Dlatego ta wersja, tak? Pamiętaj, że za każdym razem, kiedy wystarczy, że inaczej trochę pomyślisz o tej y, sytuacji, już tworzysz nową wersję, tak? Dlatego odnajdź tą swoją taką wersję, w której będziesz się czuła lub czuł najbardziej bezpiecznie. I teraz to pytanie, czy my potrafimy spełnić każde swoje marzenie? No bo teraz tak, jeżeli ja y, oglądałam ostatnio świetny serial o chirurgach, to nie będę potrafiła sobie wyobrazić, że od jutra jestem najlepszym lekarzem w Melbourne i po prostu ratuję życie wszystkim ludziom, tak?
Dlaczego? Ponieważ to po pierwsze nie jest moje marzenie, po drugie to nie ma nic wspólnego ze mną, po trzecie nie potrafię sobie tego wyobrazić, tak? To samo jest z związkami, tak? Nie będziesz potrafiła lub nie będziesz sobie potrafił wymanifestować, że zadzwoni do ciebie jutro jakiś sławny aktor, ponieważ nie ma takiej opcji, tak? Nie potrafisz sobie tego wyobrazić i to w ogóle nie ma nic tak naprawdę z-, wspólnego z tobą. No chyba że rzeczywiście masz takie marzenie, no to jeżeli będziesz się na tym skupiał, no to wcześniej czy później jakoś to się pojawi w twoim życiu. Natomiast nie rezygnuj z tego, że akurat teraz czujesz coś do tej osoby, bo jeżeli ty czujesz coś do tej osoby i jesteś zakochany lub zakochana, i, a zwłaszcza jeżeli coś było pomiędzy wami, a zwłaszcza, że z kimś bardzo, bardzo chcesz być, no to to nie jest abstrakcja, to jest twoje uczucie, to jest bardzo prawdziwa sprawa, tak? To jest twoje życie i dlatego to jest twoje przeznaczenie. Dlatego nie rozumiem cały czas tego, że wy martwicie się, że to wam się nie spełni, że y, zastanawiacie się, czy na pewno możecie sobie pozwolić na to, aby sobie wyobrażać w ogóle, że będziecie z tą osobą. Ale przepraszam bardzo, dlaczego ty nie możesz, a ktoś inny może, tak? I to jest właśnie to, to jest właśnie ta pewność siebie, tak? I dlatego te afirmacje. Z tymi afirmacjami e, pamiętajcie, że e, może być różnie, bo to jest praca z naszą podświadomością. My ewidentnie, e, zwłaszcza w nocy, dlatego ja tak lubię słuchać afirmacji w nocy, bezpośrednio e, zmieniamy tą naszą podświadomość. Dlatego bardzo wiele osób nie chce tego słuchać, wyłącza e, telefony. Ja już czytałam na wielu, wielu forach na temat afirmacji i to totalnie, ludzie w ogóle totalnie nie chcą tego przyjmować do siebie, ponieważ nasza bardzo zakorzeniona podświadomość będzie mówiła, że nie, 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 nie zmieniamy się. A tak szczerze mówiąc, oprócz tego, że ja tam mówię w tych afirmacjach, że jesteś super i że możesz wszystko, no to nic innego tam się nie pojawia, tak? Więc to jest smutne, że my się męczymy słuchając czegoś takiego, ponieważ to powinno być normalne, tak? My, my w ogóle nie powinniśmy się nad tym zastanawiać. To jest nasze ludzkie prawo od urodzenia. Każdy jest taki sam, każdy jest najlepszy. Nie ma w ogóle o czym mówić, tak? Dlatego nic na zewnątrz, wszystko jest w nas. To wszystko jest naszym lustrzanym odbiciem. Dlatego naprawdę dzisiaj chciałabym, abyście skupili się na tej swojej wersji, którą właśnie macie w głowie i bardzo chciałabym, abyście uwierzyli, że właśnie ta wersja jest o wiele lepsza niż to, co teraz widzicie naokoło, tak? I że na to zasługujecie, bo na to zasługujecie. I jeżeli bardzo czegoś pragniesz, to nie odpuszczaj, bo jeżeli bardzo czegoś pragniesz i to odpuścisz, to będziesz nieszczęśliwy.
I ewentualnie możesz po drodze zmienić zdanie. To rozumiem. I tak bardzo wiele osób robi, tak? Skupia się na czymś, po czym przychodzi tyle innych opcji, o wiele lepszych, że po prostu zmieniają zdanie, ale nie odpuszczamy, tak? Nie ma czegoś takiego, żeby odpuszczać. Dlatego jeżeli ktoś inny Wam mówi, że to jest nieprawda i żeby w ogóle rezygnować ze swoich marzeń, totalnie odwracajcie się w drugą stronę, słuchajcie siebie, ponieważ to jest Wasze życie i to Wy tutaj rządzicie i spełniajcie swoje marzenia, bo jeżeli nie, będziecie bardzo nieszczęśliwi, ok? Do zobaczenia szybko, buziaki, bye!